Hej cuties, witam was w nowym vlogu. Ja dzisiaj nie mogłam się obudzić. Spałam jakieś dziewięć godzin, ale jest tak deszczowa pogoda, że po prostu I want eleven. Zaraz się ogarniam, wychodzę z domu, muszę się spakować. O, właśnie tutaj, bo słuchajcie, jadę na taki jedno, jednodniowe Reconnecting with the Nature na działkę do mojej przyjaciółki, więc, yy, więc szykuje się fajny czas. Tytuł vloga już znacie, więc myślę, że przejdziemy do tego później. To jest zbyt wczesna godzina, żeby po prostu poruszać takie tematy. Zbyt wczesna, żeby po prostu psuć sobie dzień, więc, yy, <laughs> więc skupmy się na rozpisce dzisiejszego dnia. Krok pierwszy, ogarnąć się. Krok drugi, cztery godziny grania, ułożenie seta na mojego D J seta. Pójść, naprawić paznokcia, którego straciłam wczoraj. Kolejny krok, pojechać na działkę. Jakby pomijam wszystkie taski, które muszę zrobić w międzyczasie, jakieś maile i tak dalej. Ja nawet nie wiem, gdzie jest mój beauty blender. Beauty blender is gone. O, jest. W sumie fajnie wyglądają te spinki, może je zostawię. Słuchajcie, wczoraj był ważny dzień. Dziewiąty, dziewiąty. W poniedziałek otworzy się potężny portal. Wyjątkowa chwila w numerologii, która niesie za sobą energię zakończeń, transformacji i nowego początku. Wibracja liczby dziewięć symbolizuje koniec cykli, zamknięcie starych rozdziałów i przygotowanie na to, co nowe i nieznane. Ogólnie jestem czwórką i poprzedni rok był taki na odnalezienie swojego wewnętrznego dziecka, spontaniczność i naprawdę to, jaki ja mam teraz poziom wyjścia na wszystko, wiecie, jakby ja nie wiem, idę gdzieś tam się bawię, nie zauważam w ogóle nikogo, po prostu liczy się maksimum fanu w danym momencie i, i kocham to. I myślę, że jestem w ogóle bardzo blisko teraz swojego wewnętrznego dziecka i, i bardzo moje wewnętrzne dziecko jest zaopiekowane. Póki co wrzesień, sierpień jest dla mnie takim czasem czystek i kończenia wszystkiego, co mi w jakiś sposób nie służy. I ja zaczęłam te czystki oczywiście przed tym, jak się dowiedziałam, że w moim tutaj numerologicznym roku to będzie czas czyszczenia i więc tak po prostu oglądam to jak zwykle, jestem taka okej, that's weird. <laughs> Ja zazwyczaj tak myślę, że okej, to, że jakieś tam rzeczy w moim życiu się dzieją, to jest po prostu przypadek, a później jak oglądasz coś takiego <laughs> i widzisz, że jesteś numerem cztery, więc w twoim życiu w sierpniu i we wrześniu będą się działy czystki, jakby bro, ja myślałam, że nie wiem, wpadłam na to albo <laughs> Albo taki czas. No po prostu zaczęły się u mnie ostatnio czystki. Śmieję się, że to przez to, że po prostu miałam, miałam takie lato dla fabuły, że ja bym chciała to opowiedzieć, ale... <laughs> Chociaż szczerze chyba bym nie chciała opowiadać. Ja naprawdę żyłam chwilą. I wydawało mi się, że ja gram w filmie. Najgorsza, najgorsza część tego wszystkiego to jest to, że zanurzyłam stópkę w paru bagnach, w których tej stópki już dawno nie powinno być. Minusowa aura już po prostu jest tak minusowa, <laughs> że we're done, we're done, już wystarczy. Lato się kończy, czas, czas to odciąć. Czasami po prostu wiecie, że wiecie, że nie powinnyście czegoś robić albo nie powinnyście czegoś robić. Wiecie, że nie powinnyście odpisać tej jednej osobie, ale jesteście jakby... Zostaje ci albo siedzieć, cisza po prostu na oceanie, spokój, albo fabuła. Eee, i, I no lato jest dla fabuły, więc jakby całe szczęście, że te historie są śmieszne. Będzie co wspominać. Ale no minusowa aura jest wynikiem tego, że jak widzę się w takiej najlepszej wersji, no to ta najlepsza wersja, ta najlepsza wersja tego nie zrobiła, ale dlatego, moje drogie, skończyło się lato. Czas odbudować swoją energię, wrócić na odpowiednie tory. Ja na przykład wrzesień, sto procent fokus na mnie. Ja, słuchajcie, w ogóle ja odinstalowałam aplikację. Jak już stwierdziłam, że już mam tak minusową aurę, to ja nagle, ja, <laughs> gdzie ja w ogóle zachęcałam wszystkich do pobierania tych apek, tak ostatnio już jestem taka, że ja tutaj nie znajdę męża, w sensie po prostu już ostatecznie do mnie dotarło, że Polacy to nie jest mój typ i no i bez sensu. Szkoda czasu i tak stwierdziłam, że nie, że ja w ogóle nawet nie chcę obcować z tą taką męską, aplikacyjną energią. Jakby odcinamy stare wątki, usuwamy aplikację. Już mówię wam, taki pobyt, że już mi się nawet nie chce. Czeka mnie wspaniały wrzesień. Gram na dwóch zajebistych imprezach. Na jednej w ogóle imprezie, słuchajcie, jak ja dostałam booking na tą jedną imprezę, I was crying. W sensie mi się w głowie nie mieściło, że po takim czasie ja już będę grać przed po prostu tak topowymi D J-ami, że będę <laughs> jakby otwierać imprezę, na której będą grać. Jakby teraz mówię o tym and I'm crying. Ja po prostu niesamowite. Jestem tak wdzięczna, że to się dzieje i po prostu ja czuję, że jestem na odpowiednim miejscu. I że okej, zrobiłam jakieś kroki, ale że to teraz się toczy, bo ja jestem po prostu odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu.
Dwie godziny. Wygląda na to, że dzisiaj jest dzień, w którym puszczam swoją nutę na Spotify'a. Oczywiście to wszystko zajmie dużo czasu, ale, ale dostałam nutę z masteru i czas ją wrzucać. Sama akceptacja i tak dalej tej piosenki zajmie pewnie z dwa, trzy tygodnie stworzenie profilu artysty, ale <laughs> bro, ja nie mogę uwierzyć, że ja tutaj w tym miejscu półtorej roku temu uczyłam się, jak grać jako D J-ka. Zaczęłam w tym samym czasie oczywiście produkcję i stoję tutaj przy tym sprzęcie, przygotowuję się do swoich setów, a na playerze jest moja piosenka, którą <laughs> zrobiłam, jakby nie dociera po prostu, nie dociera jeszcze. Gotowe na działeczkę, zapas zrobiony.
Mm.
Czy to jest już ten etap, na którym to powinno koić moje nerwy, czy...
Albo grzanie z cynamonem.
O, grzaniec z cynamonem.
No, grzanie z cynamonem.
Analizuję, czy przynosi mi to jakieś ukojenie. No tak, trzy na dziesięć. Właśnie przyszło mi powiadomienie, że dzisiaj jest dzień, w którym e, planowałam wydać moją piosenkę, ale well. Poproszę! Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
O, taka cytrynka od serca. Mmm, od serca. Mi właśnie wyskoczyło, że dzisiaj planowo miałam dodać swoją nutę, ale jest mała obsuwa, dopiero dzisiaj na, mam nadzieję, że dzisiaj ją jeszcze wrzucę na, albo jutro z rana na tą platformę. Także już skończona z master, albo że ty jeszcze nie słyszałeś mojej nuty. No ciekawa jestem, czy zaparci dostaniesz.
Mhm.
<laughs>
Mm. Ja miałam gęsią skórę, słuchaj.
Mm.
No już mam zdjęcie.
Na sił to sobie tak puściłam i po prostu mówię, kurwa, pętla, pętla.
A teraz jest zmasterowane. <laughs>
<laughs> Ty masz procie.
Ale sama, sama robiłaś produkcję to w stu procentach?
No tak.
Mhm.
Ale zajebiście pierwszą zrobić taką.
No, wszystko od A do, wiesz, no ja już tych nut zrobiłam pełno, no ale to, to pierwsza, którą stwierdziłam, że jakby ready, że to jest, to jest pierwsza nuta.
Mhm. No.
I już mam właśnie, no nie wiem ile minął, z półtorej roku, od kiedy ja produkcję skończyłam, więc yy, no ja w zeszłym roku robiłam.
To, a to chyba w miarę szybko, co? Półtorej roku już minęło?
No.
Ten czas leci.
No, ja, ja się zatrzymałam w twoim kursie <laughs> graficznym.
<laughs> Tak, na tym, że ej, a może, a może zostałabym D J-ką.
No, no.
No, a to już półtora roku, nie? Ty już na Tomorrowlandzie miałeś grać.
No.
Serio. Tytuł piosenki to jest Get Off Me Boy.
Mhm.
Mam swoje wokale.
Mm.
To lato było na tyle.
<laughs>
<laughs> Pierwsze słowa, które przychodziły mi na myśl. I słuchaj, to jest prototyp okładki.
Ale zajebisty. Ale zajebisty.
Nie sądziłam, że kiedykolwiek będę jeszcze tutaj swoje włosy przedłużać, a tutaj jednak. W ogóle ja nie poczułam tych wakacji, nie? Połowę przesiedziałam robiąc tą nutę w tej garderobie, <laughs> więc yy, ja tu bardziej na zimę się szykuję, żeby życia trochę poczuć. Tak, tak.
To już jest wystarczająco?
Nie, no gdzie? Na razie jest wzrostu, jak jeszcze
Aha, okej, okej.
Nie no, my go robimy jeszcze dłuższego.
O wow, okej. Pierwsza lokacja. Mamy to? Czyli się rozbieram, a...
A, czyli sami zrobimy content taki rozbierany.
Tak jest. Tak, tak, tak.
Dobrze, mi się to podoba.
Dokładnie.
<laughs>
Nie, czyli sobie tak być.
To będę jest rozpinane, to jest...
Like one, two. Like one, two, like one, two.
No, no teraz to...
Ale musisz poczekać, przepraszam, na ogień.
A, na ogień. Zaczynamy kolejny dzień. Po prostu imagine, imagine kawa here. Szybkie get ready with me na bazarek. Are you ready?
Dawaj, no.
Dobra, trochę tu jest wąsko, ja takim nie jechałam, więc chyba muszę tutaj jechać troszkę wolniej.
Wysoko, co?
No wysoko.
Like one, two.
Teraz największy pierdol.
Like one, two.
Już pierwszy mają przesłuchanie Tutaj lokalni. Bezpiecznie dowiezieni na miejsce. Tak powinno się żyć.
A pani ser biały? Taki pani ma zawsze dobry biały ser.
Ale to jest tylko on w piątek.
Swój robiony. A, w piątki.
Jest
Pani sama robi.
Tak, o.
Tak? cztery, pięć.
Aż pachnie po prostu tam.
Mm.
Albo to jest takie, takie dobre, albo ja jestem taka głodna.
Hmm.
Dzięki. <laughs> Ostatni raz.
Nie no, ale jest pyszne. Ale co tutaj jest? Z czego to jest baza?
Mm, miso.
Pomidory i... A, jeszcze miso dorzuciłaś, to dlatego pewnie taki...
Pasta. Mam taką fajną pastę z prażonych orzeszków i chili.
Mhm.
Mmm. Nie no, jest pyszne.
Mm, mleko kokosowe.
Wróciłam właśnie do domu i wrzucam moją nutę. I cannot believe so far. Nie zdradzę wam jeszcze daty premiery, <laughs> żeby nie zapeszać. Obserwujcie mnie wszędzie. Już myślałam, że nutę będę wrzucać na działce, ale nie wyrobiłam się, więc jest wrzucana z miejsca, w którym powstała. Muzyka i teksty. Prawdziwe imiona i nazwiska, nie pseudonimy sceniczne. Agnieszka Stachurska. Zawiera niecenzuralne treści? Nie. Czy ja właśnie spełniłam swoje marzenie? Czy spełni się ono dopiero w dniu premiery?